Randy, so far we have five counts of gas siphoning, forty-two counts of weapons discharge, sixty-seven counts of lewd and obnoxious behavior, and over one hundred counts of theft under one thousand dollars.
Pięć przypadków kradzieży paliwa, czterdzieści przypadków użycia broni, sześćdziesiąt siedem przypadków nieobyczajnego zachowania i ponad sto przypadków kradzieży poniżej tysiąca dolarów. Większość to przypadki sprzed lat.
Now, Randy, the shit pool is getting full.
Randy, szambo się przepełnia.
You better strain it before it overflows and causes a shit slide that could cover this entire community.
Trzeba je odcedzić, nim się przeleje, albo wybuchnie i zaleje całe osiedle.
I will not have a Pompeii catastrophe happening in Sunnyvale.
Nie chcę mieć tu drugich Pompei w Sunnyvale. To była lawa, nie szambo.
Don't get smart with me, Randy.
Nie mądrz się.
It's cop talk.
Mówię jak gliniarz. Słuchaj i ucz się.
Listen and learn.
Hey, T, check it out. It's Rocky and Bull, motherfucker.
Stary, wyczaj akcję. Oficer jedzie. H W D P.
On the right. What's going on?
Rapping concert's over, boys.
Koncert skończony. Ostatnie ostrzeżenie.
It's your final notice.
Jasne, Jamie?
You understand, Jamie?
Man, I know you didn't just call me Jamie.
Powiedziałeś na mnie Jamie?
That shit on, man.
Nazywam się Jrock.
Name's J-Rock, you know what I'm saying?
Sklejasz akcję? Nie wkręcaj Ricka i Juliana.
You like you try to back shit on Julian and Ricky because they won't play it.
Nie kupią tego.
It just so happens I got a warrant for Ricky and Julian's arrest.
Mam nakaz aresztowania Ricka i Juliana.
You haven't seen the guys around, have you?
Nie widzieliście ich? Mamy kilka pytań.
We got a couple questions for them.
I got a question for you, Randy.
Ja też mam pytanko. Sklejasz akcję?
You know what I'm saying? Free Willy, does cheeseburgers ever blow out your blowhole?
Czy kiedyś cheesburger nie trzasnął ci w dupie?
You know what I'm saying?
Hey!
Zamknij ryja.
You watch your fucking mouth! Jamie!
Jamie?
Mister Lay, calm down.
Spokojnie. Kurwa.
Man, my mom gave me this for graduating grade nine with mine.
Mama mi go kupiła na koniec podstawówki.